Hejka! Cześć, tu Natalia i dzisiaj gramy w Toca Boca. Mamy prezenciki, więc możemy sobie odebrać.
Daj łapkę w górę.
Okej. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Jeśli tak, to dawajcie łapeczki do góry. No i dobra. Chodźmy, Natalko. Um, to nie jestem ja. Halo. Um, bo ja nie wiem, gdzie jestem. Okej. Halo? A. Gdzie ja jestem? Um, no gdzieś powinna być halo. Um, bądź gdzieś Nati. To nie jestem ja. Um, to jestem ja? Okej. Okay. To musiało nieźle się pozmieniać. Pre... Uuu, Halloween, no. Ale fajna. To świeczka. Okej. Kolejny prezent. Też halloweenowy. Kolejna świeczka, tylko że fioletowa. Dyniu, nie uciekaj. Dyniu, nie. Okej, fajne. Okej. Okay. Um, trochę pewnie się pozmieniałam. Ale okej. Kupili, kupiłam nowy dodatek. Więc lecimy tutaj. Mm. No i tutaj. I wybudujemy sobie ten domek. Cudowny! No, a więc dobra. Przechodzimy do jego dekorowania. Mówię wam, że będzie słodki. Okej, tutaj już mamy parę rzeczy, ale my to wszystko wyrzucimy, żebym miała wszystko właśnie do udekorowania.
Okej, na razie się nie zajmujemy tym, bo my musimy wszystko wykasować na razie. Pyk, pyk i pyk. Okej, wszystko jest wykasowane. Teraz zajmijmy się jakimś łóżkiem. Okej, myślę, że to będzie spoko. I to dla dwóch osób. Okej. Ale słodkie dywany. Dobra, serduszko będzie tutaj. Nie, Boże. Ym, to już wiem wszystko. Będzie tutaj tęcza. Okej. I tu będzie jeszcze łóżko piętrowe. Jakaś półeczka by... O ja! Okej, dużo nowości. To postawimy tutaj. Oj. Dobra, czyli to jest taka szafka. Okej. I damy dużo wieszaków. O, to trzeba jeszcze skasować. Halo, wieszaki nie... Dobra, tutaj będzie, można powiedzieć, przebieralnia. Więc trochę tych wieszaków będzie. Dobra, tyle wieszaków nam starczy. I balkonowe rzeczy teraz. Muszę jakieś...
Daj łapkę w górę.
Okej. Jakieś balkonowe... Okej. Ta pówka może stać tu. To będzie w domu o tutaj. Druga donatowa też będzie tu. Ym, jeszcze powinny być nowe pewnie dekoracje. A nie mówiłam? Okej, ale mało jest ich trochę. Ale nie zajmuję... Dobra. Plecak będzie nam potrzebny przecież, żeby chodzić do szkoły. I zajmijmy się toaletą. Tutaj. Okej, tutaj.
Yy, tutaj będzie to. Może to przestawimy bardziej tutaj. Okej. Oh my god. Okej, na to musimy mieć półeczkę jakąś. Małą. Yy, okej. Myślę, że taka będzie spoczko. Okej. I teraz dopiero lecimy do tych kosmetyków. Ja nie mogę uwierzyć. Tyle tu się pozmieniało. W zasadzie to... A! Oś ty toaleto. Dobra. Na razie starczy na... Ups, okej. Psiknęło mi się perfumami. Tutaj mamy jeszcze miejsce. A dobra. Okej. Tu będzie krem taki z filtrem chyba. A to będzie taka odżyweczka, powiedzmy. Nie wiem co to, jak to można nazwać. Okej, czy mamy coś? Okej. Śmietniczek nam się przyda w pokoju. Na pewno. Okej. Śmietnik na dworzu też nam się przyda. W ogóle zamknijmy już te drzwi. Okej. Tutaj... Hmm, co by tu zrobić? Tutaj będą właśnie takie rzeczy. Dobra. A, rzeczy, chodźcie tu. To wszystko pójdzie tam. Okej. Musi być jakieś krzesełko. Będzie takie. Tutaj lustro trochę niżej. Okej. Te rzeczy też przeprowadzimy tam. Okej. Ojejku. Dobra, i ostatnia rzecz. Tam wiem, co zrobimy.
Oj. Dywan był tutaj. Okej. Idziemy nadal do łazienkowych. Tutaj będzie pasta do zębów. Takie mydełka różne. Okej. I druga szczotka. Okej. Szczotki do zębów. Okej. Tutaj papier musi być. Hmm. Tutaj jeszcze musimy coś zrobić. Ale zanim to, to musimy właśnie udekorować jeszcze ten pokój.
Daj łapkę w górę.
So, i, dobra. Okej. I damy tutaj. O. To, to możemy dać gdzie indziej. Ja chciałam dać coś takiego. Okej. Damy jakąś lampeczkę. Tutaj. Okej. Taka lampa będzie spoko. To damy tu. Okej. Jest. O jacie, dobra. To wszystko nam się przyda, bo niektóre rzeczy są szkolne. A to już czas na szkołę, więc idealnie się składa, bo tutaj są takie rzeczy, które nam się przydadzą. To jest super, więc to postawimy gdzieś. Ok, tutaj zrobimy jakiś stolik, taki nie za duży. Może być ten. I na tym będzie stało to. To postawimy. Półki trochę przesuniemy do tego. Ok. Dobra. Jest, ale piękna lodówka. Ok. Robimy tu lodówkę. Hmm.
Okej. Łazienkę mamy gotową z tego, co wiemy. Toaletę nie ruszamy. Dobra. O, ja cię. Toster tu jest. Toster. Nie mam pojęcia, co to jest, ale fajne. W ogóle to może gdzieś przesuniemy. Ok, okej. Tutaj może być. I to wszystko. O, fajne. Okej, naleciało. Ym, to na stolik leci. Tutaj. Jeśli wiecie, widzowie, co dać tutaj do tego pokoju, to piszcie w komentarzach. Bo ja nie mam pojęcia. Nie. Takie płytki będą tutaj, bo to jest taka tak jakby kuchnia. Takie płytki będą tu. Taka podłoga będzie tutaj. Tutaj właśnie nie wiem, co zrobić. Piszcie w komentarzach, jeśli wiecie. Okej. Tu możemy dać... O nie! Tu możemy dać taką zwykłą podłogę. Takie zwykłe kafelki. Okej. Może dalibyśmy tutaj jakieś światło. Okej. Takie słodziaśne, że aż wszystko by się chciało wykorzystać. Dobra. O, ja cię. To możemy dać do tamtego pokoju. O, nie utyk. Nie uciekaj mi. Ha, już nie masz gdzie. Dobra. Taki neon, neonik jest bardzo słodki. O jako, o jacie, o jacie. Um.
Daj łapkę w górę.
Okej. Dobra. No i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!